Siadaj wygodnie, bo ta historia to jak scenariusz filmu, który sam pisze los. Słuchaj, pewnego wieczoru, jak zwykle zmęczona po nocnej zmianie w jednej z wielkich korporacji, Agnieszka, sprzątaczka z sercem większym niż cały biurowiec, który pucowała codziennie, wychodzi z pracy. Padał deszcz, autobus nie przyjeżdżał, a telefon jak na złość się rozładował. I wtedy zatrzymało się auto. Czarne, eleganckie, ciche jak szept. Szyba opuściła się powoli, a za kierownicą siedział przystojny mężczyzna z tysiąc dziewięćset ciepłym spojrzeniem. Zimno, co? Uśmiechnął się. Podwieźć? Agnieszka zawahała się, ale coś w jego głosie było bezpieczne. Weszła. Jestem Michał. Rzucił jakby nic. Żadnych formalności. Nie powiedział, że był właścicielem całej firmy, której korytarze ona codziennie czyściła mopem. W drodze rozmawiali jak starzy znajomi. O życiu, o marzeniach, o tym, jak ciężko jest wstać rano, gdy cały świat wydaje się nie patrzeć w twoją stronę. Michał nie udawał nikogo, a Agnieszka nie musiała być kimś innym. Było lekko, prosto i prawdziwie. Zaczęli spotykać się częściej, przypadkiem, albo i nie. On przynosił jej kawę, ona zostawiała mu karteczki z miłymi słowami. W tysiąc w windzie. Oboje czuli, że coś się dzieje, tylko jedno ich dzieliło – prawda. Pewnego dnia Agnieszka weszła do sali konferencyjnej, bo dostała zlecenie, by szybko posprzątać po jakimś ważnym spotkaniu zarządu. Zamarła. Na środku stał on, Michał, w garniturze, z mikrofonem i ze wzrokiem utkwionym prosto w niej. Dziękuję państwu, zakończył prezentację. A teraz, przepraszam, muszę powiedzieć coś ważnego. Podszedł do niej, wszyscy patrzyli. Nie powiedziałem ci prawdy, Aga. Jestem prezesem tej firmy, ale przy tobie byłem po prostu sobą. Sala zamilkła, a ona po prostu się odwróciła i wyszła, bez słowa. Od tego momentu minęły dni, tygodnie. Michał próbował się skontaktować, bez skutku. Myślał, że ją stracił, ale wtedy, pewnego poranka, znalazł na swoim biurku coś, czego się nie spodziewał, kartkę ręcznie napisaną, znanym mu pismem. Nie przestałam ci ufać, Michał. Po prostu musiałam zobaczyć, czy potrafisz być prawdziwy. Nie tylko wtedy, gdy wszystko idzie po twojej myśli, jeśli naprawdę mnie kochasz. Wiesz, gdzie mnie znaleźć. I teraz Michał stoi przed małą kawiarnią, gdzie Agnieszka zaczęła pracować po odejściu z korporacji. Drzwi właśnie się otwierają. Drzwi do kawiarni zadzwoniły cichym dźwiękiem dzwoneczka.
Michał wszedł powoli, prawie nie oddychając. Serce waliło mu jak szalone, jakby wracał do domu po bardzo długiej podróży. I nie był pewien, czy ktoś tam jeszcze na niego czeka. Za ladą stała ona, Agnieszka, ubrana w prosty fartuszek, z włosami związanymi w niedbały kok i uśmiechem, który prawie się wymknął z twarzy, gdy go zobaczyła. Ale tylko prawie. Myślałam, że się nie odważysz, powiedziała cicho, bez gniewu, ale z jakąś tajemnicą w głosie. Michał podszedł powoli, jakby każde słowo ważyło tonę. Wiesz, nigdy się tak nie bałem. Nawet podpisując kontrakty warte miliony. Ale to, że mogę cię stracić, to dopiero prawdziwy strach. Agnieszka spuściła wzrok. Ręce lekko jej drżały, kiedy nalewała kawy do filiżanki. Nie chcę kawy, szepnął Michał. Chcę jeszcze jednej rozmowy, jednego spaceru, jednego uśmiechu, choćby ostatniego. Spojrzała na niego uważnie, a potem, nie mówiąc ani słowa, zdjęła fartuszek i wyszła z zalady. Na zewnątrz wciąż padał lekki deszcz. Wyszli razem, jak kiedyś, bez planu, bez pośpiechu. Spacerowali po mokrym chodniku obok starych latarni, mijając ludzi, którzy nie wiedzieli, że właśnie mijają historię, która mogła się nigdy nie wydarzyć. Powiedz mi tylko jedno, powiedziała Agnieszka po chwili ciszy. Czy wiesz teraz, kim naprawdę jestem? Michał zatrzymał się. Spojrzał jej w oczy. Tak, jesteś kobietą, która mnie nauczyła, że miłość nie zna tytułów, konta w banku ani prestiżu, tylko odwagi i prawdy. Agnieszka uśmiechnęła się przez łzy. A potem, niespodziewanie, złapała go za rękę. Wtedy oboje wiedzieli, że coś się zmieniło, że być może los jeszcze raz się uśmiechnie. Po tym spacerze przez deszczowy wieczór Michał i Agnieszka zaczęli spotykać się częściej, ale już nie przypadkiem. Spotkania były ciche, proste, bez luksusów, bez pozerstwa. Kawa w jej kawiarni, spacer po parku, czasem długa rozmowa przy ławce z widokiem na miasto. I mimo że serca zaczynały zbliżać się do siebie coraz bardziej, Agnieszka wciąż trzymała dystans. Boję się, Michał, powiedziała pewnego dnia, siedząc obok niego na ławce, bo ja żyję w prawdziwym świecie. Z rachunkami, zmęczeniem i dzieckiem, które musi jeść codziennie, a ty, ty możesz mieć wszystko.
Michał spojrzał na nią poważnie. Ale ja chcę ciebie. Nie świata, nie tytułów, nie pieniędzy. Chcę twojego zmęczonego uśmiechu po pracy i twojej ciszy, kiedy masz dość wszystkiego. Bo właśnie wtedy jesteś najbardziej prawdziwa. Agnieszka długo milczała. Potem wzięła go za rękę. Pierwszy raz to ona zrobiła ten krok. Kilka dni później w kawiarni zjawiła się kobieta. Elegancka, starsza, z chłodnym spojrzeniem. Dzień dobry, powiedziała lodowatym tonem. Jestem matką Michała. Agnieszka poczuła, jak serce zamiera jej w piersi. Wiem, kim pani jest, odparła spokojnie. I wie pani też, że to nie ma szans. On nie należy do pani świata. Może to dla pani bajka, ale proszę zejść na ziemię. Ludzie jak my nie łączą się z ludźmi jak pani. Agnieszka przez chwilę milczała, a potem odparła tylko jedno zdanie. W takim razie szkoda, że pani nigdy nie nauczyła się, jak wygląda prawdziwa miłość. Nie krzyczała, nie płakała, ale po tej rozmowie wszystko się zmieniło. Michał przyszedł do niej tego samego wieczoru. Już wiedział, jeśli chcesz odejść, zaczął cicho, ale ona przerwała mu. Nie odejdę, bo teraz już wiem, że jesteś gotów walczyć. Nie tylko o mnie, ale o nas. Wzięli się za ręce, mocno, jakby świat dookoła przestał istnieć. Ale wtedy zadzwonił telefon Michała, odebrał. Na twarzy pojawił się cień niepokoju. Co się stało? Zapytała Agnieszka. Spojrzał na nią z bólem w oczach. To coś, co może zmienić wszystko. Coś, czego się nie spodziewałem. I w tym momencie los znowu skręcił w nieoczekiwanym kierunku, bo historia Agnieszki i Michała jeszcze się nie kończy. A to, co czeka ich za rogiem, może być najtrudniejszym sprawdzianem ze wszystkich. Michał trzymał telefon przy uchu, ale już po kilku sekundach odłożył go powoli, jakby ważył tonę. Agnieszka patrzyła na niego z niepokojem. Michał, co się stało? On odetchnął głęboko. Usiadł ciężko na krześle w jej maleńkiej kuchni. To była Klara, moja prawniczka, zaczął cicho. Okazuje się, że mój ojciec zostawił po sobie coś więcej niż tylko firmę. Agnieszka zmarszczyła brwi. O co chodzi? Mam brata, powiedział Michał, przyrodniego. Urodził się zaraz po tym, jak mój ojciec zniknął z życia mojej mamy. I ten brat, on teraz rości sobie prawa do wszystkiego. Agnieszka wpatrywała się w niego w ciszy. Ale dlaczego teraz? Przecież nigdy o nim nie wspominałeś. Bo sam o nim nie wiedziałem, przyznał z goryczą.
Ale to jeszcze nie wszystko. Ten brat, on zna ciebie, Agnieszko, zamarła, co? Spotkaliście się dawno temu. Pamiętasz faceta, który pracował kiedyś z tobą w tej drugiej restauracji, co cię potem oszukał i zostawił z długami? Zbladła. Adrian, wyszeptała. Michał kiwnął głową. To on, mój brat. Przez chwilę w kuchni panowała absolutna cisza. Tylko tykanie zegara i ich przyspieszone oddechy. Agnieszka stała nieruchomo, jakby świat się zatrzymał. To jaki to wszystko ma sens? Zapytała szeptem. Przeszłość wraca jak bumerang? Może po to, żebyśmy w końcu zamknęli pewne drzwi, powiedział Michał spokojnie. Ale jedno wiem na pewno. Nie zostawię cię, Agnieszka. Spojrzała na niego, w oczach miała łzy. Ale teraz już nie chodzi tylko o nas, Michał. Chodzi o wszystko. I tak oto historia, która miała być bajką, nagle stanęła na krawędzi. Z przeszłością, która wraca, z tajemnicami, które mogą zniszczyć wszystko, ale też z miłością, która jeszcze się nie poddała. Minęły tygodnie. Agnieszka i Michał stawiali czoła burzy, która przyszła z przeszłości. Adrian, brat Michała, a dawny oszust z życia Agnieszki, rzeczywiście wrócił. Nie po miłość, nie po skruchę. Przyszedł po zemstę. Chciał pieniędzy, władzy i rozbicia wszystkiego, co zaczęło się między Michałem i Agnieszką. On nie odpuści, powiedziała Agnieszka pewnego wieczoru, tuląc się do Michała. On żyje tym, żeby ranić, ale my już nie jesteśmy tacy jak kiedyś, odpowiedział spokojnie. Ty jesteś silniejsza. Ja w końcu wiem, co w życiu ma wartość. I wtedy stało się coś, czego Adrian się nie spodziewał. Zamiast wojny o spadek, Michał oddał wszystko. Podpisał dokumenty, zrezygnował z firmy, z udziałów, z nazwiska, które nosiło miliony. Nie będę walczył z kimś, kto żyje nienawiścią, powiedział chłodno, bo ja już wybrałem, wybrałem życie i wybrałem ją. Adrian patrzył z niedowierzaniem, bo nie spodziewał się, że prawdziwa siła to odpuszczenie, a nie zemsta. Kilka miesięcy później, w małym domku za miastem, gdzie dzieci Agnieszki biegają boso po ogrodzie, a kawa smakuje lepiej, bo jest pita z kimś, kto kocha naprawdę, Michał siedzi na tarasie i patrzy na Agnieszkę. Jest zmęczona po całym dniu, ale piękna i spokojna. Nigdy nie sądziłem, że zaczynając jako miliarder, skończę jako najbogatszy człowiek na świecie, mówi z uśmiechem. Bo pieniądze to nie wszystko? Pyta, siadając obok niego. Bo mam ciebie, odpowiada, całując jej dłoń, a ona po raz pierwszy od bardzo dawna nie boi się już przyszłości, bo teraz ma przy sobie miłość, która przetrwała wszystko. Koniec.